Cześć Kobyła. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Paulina. Mamy dzisiaj bardzo ciekawy temat, mianowicie myślę, że z takich prozaicznych spraw to wyszło, ponieważ już osiemnastego września w Stajni Fantazja organizujemy konsultacje ujeżdżeniowe z Filipem Poszumskim, którego zaprosiłam dzisiaj również do poruszenia tego ważnego tematu razem z nami. Pojawia się wiele wątpliwości właśnie, czy nadajemy się na tę konsultacje ujeżdżeniowe, w ogóle z czym to się je, na czym to polega, ale zanim na te pytania nam Filip odpowie, to przedstawię. Jest, Filip, jest, Filip Poszumski jest zawodnikiem Grand Prix. Ostatnio, Filipie, wygrałeś zawody w Drzonkowie, małą rundę, więc no, mamy do czynienia z zawodnikiem wysokiej, jak nie najwyższej rangi w Polsce, więc myślę, że z konsultacji warto skorzystać. Oczywiście to jest moje zdanie, ale jeżeli jeszcze nie jesteście pewni, czy możecie wziąć w nich udział, to myślę, że Filip rozjaśni nam tu parę spraw. Powiedz mi, Filipie, na czym w ogóle polegają takie konsultacje?
Konsultacje, można powiedzieć tak w skrócie, polegają na tym, że ja przyjeżdżam, oglądam parę, jeździec koń, skupiam się troszkę na, można powiedzieć bardziej w tym przypadku akurat na jeźdźcu, ale też mówię jeźdźcowi, jak ma z koniem, niekoniecznie tym, ale ogólnie pracować. Mówię, na co ma zwracać u siebie uwagę w swoim, w swoim można powiedzieć, jeździectwie. Staram się zawsze wytknąć jakieś błędy, powiedzieć, co można poprawić, powiedzieć, jak można jakieś tam określone cele osiągnąć.
Mhm.
I staram się zależnie od tego, co każdy potrzebuje, jakoś to do każdego zawodnika, do każdego jeźdźca w indywidualny sposób podejść.
Pojawiło się wiele pytań w momencie, kiedy ustąpi-, ustąpiliśmy wydarzenie o konsultacjach w stajni Fantazja. Czy w ogóle ja się nadaję na takie konsultacje? Mam wrażenie, że czasami ludzie myślą, że muszą osiągnąć nie wiadomo jaki etap, żeby na tych konsultacjach uczestniczyć. Jakie ty masz zdanie? Dla kogo takie konsultacje?
Nie, nie uważam tak, ponieważ można powiedzieć, że ujeżdżenie jest taką matką dyscypliny jeździeckiej, więc no jakby na każdym poziomie gdzieś tam, nawet nie mówię, że takie ujeżdżenie sensu, sensu stricte, tylko troszkę o dosiadzie, troszkę o jakichś takich prostych ćwiczeniach, zarówno dla jeźdźca, jak i dla konia. Myślę, że każdemu to się zawsze może przydać i zawsze na każdym, na każdym etapie możemy, możemy coś, coś zrobić na takich konsultacjach.
Więc można powiedzieć, że dla każdego?
Można powiedzieć, że dla każdego.
E, Okej. I tak myślę, no jesteś e, zawodnikiem Grand Prix, więc można powiedzieć, że czy umiesz wszystko? Czy ty też korzystasz z takich konsultacji?
Nie, ja też się, ja też się uczę, ja też nie umiem wszystkiego. Myślę, że nikt nie może sobie powiedzieć, że umie wszystko, więc ja też, też jeżdżę na konsultacje, też z nich korzystam. Też każdą, każdą możliwą wiedzę, którą tylko mogę gdzieś zdobyć, pozyskać, to staram się, staram się zdobywać, bo no myślę, że każdy dużo zawsze z takiego zewnętrznego oka wyniesie.
Mhm.
Więc jeżeli jeszcze macie wątpliwości, czy warto skorzystać z takich konsultacji, mam nadzieję, że ten film trochę Wam je rozwiał. Przypominamy, już osiemnastego września stajnia Fantazja w Niewiadowie. Serdecznie zapraszamy na konsultacje z Filipem Poszumskim. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.
Cześć.